Cześć, jestem Ada, mam 16 lat i trenuję lekkoatletykę od 7 lat w klubie MMLKS Agros Żary pod okiem trenera Mateusza Wisza. A to moje zgłoszenie do Fundacji Stypendialnej pani Moniki Pyrek Skok w Marzenia. Moją przygodę ze sportem rozpoczęłam w 2017 roku, gdzie sięgałam po pierwszy złoty medal w biegu przełajowym na 800 metrów. Od tamtego momentu odnalazłam swoją pasję w tym sporcie, rozpoczynając poprzez biegi średnie i próbując w każdej dyscyplinie lekkoatletycznej. Ostatecznie serce skradł mi wielobój, właśnie w tym się specjalizuję. Od lat młodszych nie startowałam z rówieśnikami, ale dużo starszymi zawodnikami i to właśnie nauczyło mnie dyscypliny oraz pokory do sportu. Podniesienie klęski było bardziej cenne niż wygrywanie. Nigdy się nie poddawałam i dążyłam do swojego celu, których nie było wygrywaniem, ale osiągnięcie jak najbardziej wartościowego rekordu życiowego oraz przełamywanie swoich nowych granic. Moja ciężka praca przyniosła się na wysokie osiągnięcia. Zdobyłam srebrny medal w sztafecie 4x600 oraz pięcioboju, gdzie osiągnęłam drugi wynik w historii Polski U16. Później doznałam kontuzji, skręciłam staw skokowy drugiego stopnia, ale przez moją determinację i pomoc ze strony fizjoterapeuty po 3 tygodniach stanęłam na nogi i ryzykując wystartowałam na Mistrzostwach Polski w rzucie oszczepem. Przyjeżdżając z piątym wynikiem, a wyjechałam ze złotym medalem i właśnie to się przyczyniło do tego, że wiedziałam, że wszystko jest możliwe i wykonalne. Kontuzja jest nauką na przyszłość. W sporcie jest ważna regeneracja, dobrze dobrana dieta, suplementacja oraz oczywiście odpoczynek. Po Mistrzostwach Polski kontuzja dalej nie odpuszczała i musiałam przejść zabieg, który wykluczył mnie na 7 miesięcy. Po nim wyleczyłam się i wróciłam do ponownego trenowania. Na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży wystartowałam w mojej koronnej dyscyplinie, czyli w siedmioboju, bijąc przy tym 6 na 7 rekordów życiowych i zostając brązową medalistką, przy tym pobijając rekord województwa należący do olimpijki Magdy Szczepańskiej. Te osiągnięcia motywują mnie do cięższej pracy i kierują w drodze do spełnienia moich marzeń. Celem na rok 2025 to poprawić się fizycznie i pobić rekord Polski Adrianny Sułek do lat 18 oraz godnie reprezentować polski kraj w zawodach międzynarodowych. Stypendium, które mam możliwość dostać, chciałabym przeznaczyć na wsparcie ze strony dietetyka, psychologa oraz pomoc medyczną, zgrupowania kadrowe i sprzęt sportowy, który jest potrzebny do dalszego rozwijania się. Dziękuję za